W Sochaczewie rozgrywany jest czwarty otwarty Międzynarodowy Puchar Polski Judo imienia Tadeusza Naskręta. Biorą w nim udział juniorzy i juniorki.
Patron tych zawodów był wieloletnim trenerem i działaczem tej dyscypliny sportu. Wyszkolił kilka pokoleń sędziów judo. Dzisiaj w Sochaczewie rywalizację rozpoczęli chłopcy. Zgłosiło się ich do turnieju wielu z klubów z Polski, Rosji, Ukrainy i Włoch.
Na naszej imprezie jest prawie 350 zawodników, czyli z roku na rok ilość uczestników jest coraz większa.
Nasi judocy zapisali wiele pięknych kart w historii polskiego sportu. Minione letnie Igrzyska Olimpijskie w Londynie nie przyniosły nam jednak żadnego medalu. Co jest tego przyczyną?
Będziemy to na pewno analizować na kongresie, który myślę, że już niebawem, bo wszystkie związki już we wrześniu, w październiku robią i na pewno będziemy go bardzo dogłębnie analizować. No, chcielibyśmy na pewno, żeby nasze judo było lepsze.
Może przyszłość tej dyscypliny w naszym kraju znajduje się też w rękach młodych judoków rywalizujących teraz w Sochaczewie. Jutro od 10 swoje walki rozpoczną juniorki.